czterdzieści. Bierzesz ciężarek czterdzieści, przykładasz, nabijasz.
No.
Załapałaś?
Mniej więcej.
To mniej czy więcej? Polerowanie lamp. Jakbyś miała za wysoko albo za nisko, to ten, to sobie możesz podnieść, obniżyć.
Jest git. Jest dobrze. Nieraz się spotykamy z opinią innych ludzi, że kobieta na przykład nadaje się tylko do, do robienia paznokci. Ja zawsze chciałam przełamać ten stereotyp, ale dopiero teraz, teraz sobie znalazłam tą siłę, żeby, żeby to zrobić.
Ale ogólnie możesz, jesteś po jakichś przejściach, nie?
No, delikatnie.
Ale jako sprawy, że, że ci coś zżera od środka, czy ogólnie jakieś takie problemy masz?
Nie no, na łysienie plackowate choruję i noszę peruki.
Aha.
No.
To nie takie proste wszystko masz.
A no nie.
Bo ja tak nie jestem obserwujący.
No, no, no.
Myślę, e, może mi się wydaje.
Brwi i rzęs też nie mam.
Jak nie masz brwi, jak masz ten.
No nie mam. To jest taki tatuaż jak w chipsach są. Przyklejam i na wodę normalnie.
Aha.
No.
Nie rusza mnie takie coś.
Ale to kurde, to nie wygląd jest najważniejszy, nie?
No właśnie, liczy się to tu. A widzisz, jednak się zna.
<laughs> Jednak jestem starej daty, no.
Młoda jesteś. No.
<laughs>
Nie dla każdego zarabianie pieniędzy wiąże się z pracą marzeń.
Jednak zdecydowałeś się przyjść <laughs> jeszcze raz.
Tak. Stwierdziłem, że kurde, taka praca może nie jest jakoś najlepsza, ale pomaga mi się wyładować.
Przerzucać ten gruz poszedłem naładowany strasznie frustracją. Z jednej strony Wiktoria, z drugiej strony no nie mam pieniędzy na jedzenie. Tutaj jeszcze te takie zgrzyty w domu. Chciałem się wyładować.